Dzień dobry. Dziś zaznajomimy się z kamerką od DNavi Premium, DNavi 320, o ta tutaj, która nagrywa w rozdzielczości 4K. No i żeby nie było nudno, zestawimy ją z bardzo popularną kamerką od Viofo A129 Pro, również w rozdzielczości 4K. Zobaczymy sobie podczas nagrań, czy 4K robi robotę. Skupię się też na opcji WDR, bo od dawna mnie zastanawia, czy to w ogóle ma sens używanie takiej opcji w wideorejestratorach. No i na koniec zostawimy sobie jeszcze taką jedną ciekawą opcję, z której pewnie mało kto korzysta, a często jest spotykana w wideorejestratorach, także zostańcie do końca. Zapraszam. Dobrze byłoby zestawić specyfikację obu tych kamer, o ile mielibyśmy taką dostarczoną do DNavi 320. Niestety dostałem tylko instrukcję, z której można wyczytać, że kamera dysponuje kątem widzenia 140 stopni. To jeszcze zweryfikujemy. I kodekiem H265 przy rozdzielczości 4K. Niestety nie wiem, jaki tu jest procesor, nie wiem, jaki tu jest obiektyw i takiego zestawienia teraz z Viofo nie zrobimy. Musimy się zatem zająć tym, co widać. Kamera nie jest duża, chociaż to nie jest mój ulubiony kształt, ale wiem też, że tego typu rejestratory mają swoich zwolenników za sprawą po prostu ekranu, który nie jest wcale taki mały, prawie 2,5 cala, bardzo wyraźny, bardzo ładnie na nim widać. Ma też fajny uchwyt, to jest duży plus, bo uchwyt jest taki magnetyczny, który sam tu się ładnie podpina, dopasowuje. Ma zabudowany GPS, no i jest aktywny. To oznacza, że zasilanie do kamery możemy podłączyć sobie do uchwytu, no i podpinając, odpinając kamerę, nie musimy się każdorazowo z takim kabelkiem mocować. DNavi 320 ma dosyć rozbudowane menu. Niestety nie jest ono w języku polskim, ale kamerka ma też wbudowany moduł Wi-Fi i możemy sobie pobrać aplikację na smartfona, a tam już jest język polski i obsługa kamery łącznie z ustawieniami jest w języku polskim. Często klienci pytają nas, czy dana kamera ma wbudowany moduł Wi-Fi. Kiedy jest ekran w takiej kamerce, ja nie bardzo widzę zasadność takiego modułu Wi-Fi i aplikacji, ponieważ ewentualnego podglądu nagrań czy ustawień możemy dokonać bezpośrednio na kamerce na ekranie. No chyba że bierzemy pod uwagę to, żeby ściągnąć nagrania na smartfona i na przykład szybciutko udostępnić je w jakiejś sieci społecznościowej, bo takie możliwości często te aplikacje mają i również ta aplikacja od DNavi 320 też ma takie możliwości udostępniania nagrań w sieci społecznościowej. W instrukcji dostarczonej z kamerą można znaleźć link do odtwarzacza, do takiej aplikacji na PC-ta, która umożliwiłaby odgrywanie nagrań z takiej kamery. Niestety ten link nie działa, próbowałem znaleźć to oprogramowanie po prostu po nazwie w sieci, ale nie udało mi się.
A szkoda, ponieważ z reguły tego typu odtwarzacze mają możliwość takiego cyfrowego zoomowania, przybliżania odtwarzanego materiału, a jeżeli tutaj dysponujemy rozdzielczością aż 4K, no to mamy spore możliwości powiększania właśnie takich fragmentów obrazu. W Viofo nie ma problemu, producent dostarcza taki odtwarzacz i on działa bardzo dobrze. Niestety nie jest kompatybilny z nagraniami od DNavi 320. W instrukcji, tak jak już wspominałem, możemy znaleźć informację, że kamera dysponuje kątem widzenia 140 stopni. No niestety nie jest to prawda. Zmierzyłem na tyle, na ile potrafię i kamera DNavi 320 nagrywa obraz o kącie widzenia tym poziomym mniej więcej 110 stopni. Zresztą tak samo jak Viofo, więc nie jest to zły parametr, nie jest to zły kąt widzenia, no ale nie 140 stopni. Pamiętajcie też, że ta pogoń za szerokim kątem 140, czy niektórzy nawet piszą 170 stopni, nie jest właściwa, ponieważ im większy kąt widzenia, tym mniejsza szczegółowość obrazu, no i czasami mogą nam umknąć szczegóły, tak jak chociażby numery tablic rejestracyjnych. Wróćmy zatem jeszcze do menu, bo wspomniałem, że jest rozbudowane. Jest na przykład taka ciekawa opcja jak rozpoznawanie gestów. Możemy gestem zadecydować, żeby kamerka wykonała zdjęcie. Możemy też ustawić na przykład możliwość ostrzegania o przekroczeniu zadanej prędkości w zakresie tam od 70 do 140 na godzinę. Niestety nie można tego wyłączyć i zawsze któraś z tych wartości, tam oczywiście są jeszcze jakieś pośrednie, będzie nas ostrzegała o przekroczeniu. Ja miałem akurat ustawione na 90 km na godzinę i zawsze kiedy przekraczałem tą prędkość, byłem o tym informowany. Na szczęście nie jest to jakoś bardzo uciążliwe. No, możemy ewentualnie ustawić sobie maksymalną 140, no i wtedy dosyć rzadko będziemy o czymś takim informowani. No wiadomo, w Polsce przynajmniej legalnie na drogach publicznych powyżej 140 na godzinę jeździć się nie da. W menu nie znalazłem jako takiego trybu parkingowego, chociaż jest opcja ustawienia wykrywania ruchu i rozumiem, że to trzeba traktować jako tryb parkingowy, czyli jeżeli ustawimy sobie możliwość wykrywania ruchu i na przykład na postoju zapewnimy takiej kamerce zasilanie, no to kiedy ona wykryje ruch, no to wtedy będzie nam archiwizowała materiał wideo na karcie pamięci. Nie będę dziś porównywał menu obu tych kamer, nie o tym jest ten materiał. Zestawimy sobie po prostu nagrania i porównamy, która z nich nagrywa ładniejszy obrazek. Ale zanim to zrobimy, chciałem się pochylić nad opcją WDR.
WDR, czyli Wide Dynamic Range, czyli zakres rozpiętości tonalnej, no to według mojej wiedzy powinno to działać tak, że jedna klatka składana jest jak gdyby z dwóch, gdzie jedna klatka robiona jest w ten sposób, że parametry ekspozycji są dobierane, aby doświetlić ciemne partie obrazu, a druga klatka jest robiona tak, aby te najjaśniejsze partie obrazu nie były prześwietlone. No i wtedy takie dwie klatki są ze sobą łączone, otrzymujemy idealny obrazek, te ciemne partie są doświetlone, te najjaśniejsze nie są prześwietlone. Super. Tyle, że w obu tych kamerach włączenie opcji WDR właściwie podbija tylko ISO i to kosztem szumów i zarówno w dzień, jak i w nocy niczego to specjalnie nie wnosi. No oczywiście nocą ten obrazek był troszeczkę jaśniejszy, ale nie był przez to jakoś bardziej szczegółowy, a natomiast był bardziej zaszumiony. A nawet w takim klasycznym przypadku, kiedy wyjeżdżałem z garażu i miałem dookoła jakby ciemne partie obrazu, bo po prostu to były ściany garażu, a na końcu jasny wyjazd, to włączenie tej opcji WDR również niczego nie wnosiło i to zarówno w przypadku DNavi 320, jak i w Viofo A129. Myślę, że producenci zdają sobie z tego sprawę, że ta opcja nie jest jakaś doskonała, niewiele wnosi i ona fabrycznie zawsze jest w takich kamerkach wyłączona. Ja z niej prywatnie również nie korzystam i najczęściej jej nie włączam. Nie wiem tylko czemu tak wszyscy się tą opcją podniecają i chwalą, że o, kamerka z WDR, no super, tylko że to specjalnie nic nie daje. No dobra, to jak już tyle się nagadałem, to myślę, że możemy przejść do nagrań i zobaczyć, która ładniej nagrywa. No niestety, można było się tego spodziewać, że obraz z obu tych kamer, przynajmniej w dzień, będzie bardzo podobny i porównywalny. Więc jak ktoś liczył na to, że teraz zmasakruję jedną, a drugą wychwalę pod niebiosa, to się zawiedzie. Jak już mówiłem wcześniej, kamery dysponują rozdzielczością 4K, co czyni całkiem użytecznym robienie cyfrowych zbliżeń. Znaczy chodzi mi o zoomowanie obrazu, żeby nie było. Szaro-buro nie ma sprawy, obrazki dalej są porównywalne. Nie wiem, jaki przetwornik siedzi w DNavi 320, ale w tych warunkach spokojnie dorównuje do Sony Exmor IMX 317, który siedzi w Viofo.
Oczywiście weryfikatorem jakości kamery zawsze będzie noc. Tu widzicie, że Viofo oferuje jaśniejszy obrazek. Lepiej doświetlone pobocza mogą być zasługą różnicy w sensorach, albo w światłosile obiektywu, albo w oprogramowaniu, które po prostu bardziej podbija ekspozycję. Na oświetlonej latarniami ulicy w pewnych warunkach lepsza jest Viofo A129 Pro, a w innych warunkach lepsza będzie DNavi 320. Chciałbym jeszcze wspomnieć o pewnej funkcji, którą możecie spotkać w wideorejestratorach. Chodzi o ustawienie częstotliwości. Pewnie mało kto do tej opcji zagląda, a niewłaściwe ustawienie powoduje, że obraz miga. Dzieje się tak wtedy, gdy mamy ustawioną częstotliwość inną niż 50 Hz. To dlatego, że taką częstotliwość 50 Hz mamy w sieci. Taka częstotliwość jest w przemiennym napięciu zasilającym uliczne lampy i taka właśnie powinna być ustawiona w naszej kamerce. Podsumowując, czy DNavi 320 jest dobrym wideorejestratorem? W porównaniu do popularnej Viofo A129 Pro wypada nieźle. No, nawet dobrze. Ma mniej rozbudowane menu, ograniczone funkcje parkingowe, ale jest tańsza. Niewiele, ale tańsza. No ale jest też mniej sprawdzona w dłuższym okresie czasu. Nie wiadomo, jak się będzie zachowywała w ekstremalnych warunkach pogodowych, wysoka, niska temperatura. Dlatego ja raczej wybrałbym sprawdzony model od Viofo. Słuchajcie, materiał nie był sponsorowany w tym sensie, że nikt mi za niego nie zapłacił i nikt niczego nie dał. Kamera wraca do dostawcy. Tych kamer nie musicie szukać na naszym sklepie SklepHadron.pl. Film, jeżeli Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, komentujcie. Wasza aktywność bardzo nam pomaga w budowie tego kanału, w rozwoju tego kanału. Tymczasem to wszystko. Trzymajcie się. Do następnego filmu. Cześć.